Witam. Dzisiaj mamy słomę z lnu na ściółkę. Tutaj widać jeszcze kawałki lnu. Len ma to do siebie, że bardzo dużo wchłania wody. Prawdopodobnie 5 razy więcej wchłania wody niż wszystkie inne zboża. Zobaczymy, naścielimy tym tutaj przy korycie, bo tutaj jest bardzo mocno grzemsko. Znaczy grzemsko może nie jest, ale bardzo dużo jest kupy. A przy korycie nie możemy dużo ścielić, żeby nie doszło do takiej sytuacji, że po miesiącu byki będą musiały jeść na kolanach, bo tak się wysoko zrobi. Zaraz to rozwiniemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i tutaj już naścielone tym lnem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać jutro. Jedna beleczka. Widać, że jest to mocno suche. Zaraz zobaczymy, czy tu widać jeszcze te włókna. Nie. Ale już wcześniej ścieliliśmy, to tutaj nogi się nie zapadają na tym. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale powinno dobrze tutaj ściągać. O, jedzie ciężarówka. Co ona wiezie? Schowała się za krzakami. Jest tutaj. Jedzie, jedzie, co tam te byczki będą jeść? I światła nie ma jednego.